Dzień dobry, dzień dobry kochani. Dzisiaj bardzo krótko, bardzo szybko. Wytwarzanie nawyku jest najważniejszą, najważniejszą rzeczą, którą obserwuję do spełniania swoich celów, marzeń. A żeby wytworzyć ten nawyk, to trzeba go trenować. Pewne zachowanie. My zaczynamy o 5 rano. 5 rano, wyzwanie dla Was. 5 rano wstajemy, medytujemy. Godzina medytacji. Sama medytacja w sobie ma wiele aspektów, które Wam pomogą później, ale chodzi o wytworzenie tej reakcji, że robię coś dziennie regularnie. Uwaga, to nie koniec. Wieczorem Beatka będzie Wam rzucać, codziennie biega. Kolejny nawyk, czyli regularnie będzie biegać przez najbliższy miesiąc. Kochani, to Wam na pewno pomoże w spełnianiu Waszych marzeń, jak również jeśli chcecie rozwijać swój biznes, dołączcie do nas do mentoringu albo rozwijajcie się razem z nawykami. Kochani, do zobaczenia w wyzwaniu. 30 dni. A w tych 30 dniach, kochani, dodatkowo będziemy zbierać dalej aukcję naszą na misie, którą zbieraliśmy jeszcze, jak jechaliśmy do Santiago de Compostela. Teraz zbieramy jeszcze do końca, przez następne 30 dni będziemy zbierać jeszcze właśnie na pomoc, na zdrowie dla misi. Kochani, do zobaczenia na wyzwaniach.